Oj, chyba zaraz dostanę fatality.
Co za nieprzyjemna twarz.
Aha, szczególnie kiedy daję pracę domową na weekend. Jeśli nie pojedziemy do wesołego miasteczka, to sam je tu zrobię.
Czego się boisz? Po prostu wypróbuję kilka nowych fryzur.
Próbowałyście już na kocie i teraz jest sfinksem.
Zrzuciła parę kilogramów i nawet zdrożała, a to plus. Jak mu wytłumaczyć, że muzyka klasyczna to nie fuj, ohyda? To prawdziwa uczta dla uszu, jak lajki dla blogerów.
Nie podchodź!
Tylko jeden łyk, jesteś nieśmiertelny.
I chcę, żeby tak zostało.
Zapomnieliście umieścić tabliczkę na drzwiach? Z napisem menażeria. Poniosło nas. Macie w głowie niewielką wiedzę, a i tak dajecie się ponieść. Tak bardzo, że sąsiedzi sprzedają swoje domy. Dlatego słyszałam chrząkanie. Myślałam, że to w mojej głowie. Wkurzyli się i nie rozmawiają z tobą? Chciałabym, żebyś zrobiła to samo. A gdzie jest wasz nadzorca z łopatą? Minotaur z chustą. Potwór ze sztuczną szczęką. Chodzi o babcię?
Pojechała na konkurs piękności dla osób powyżej 80 roku życia. Nie wiedziałem, że mamy gdzieś w mieście wystawę mumii.
I zostawiła was samych bez opieki?
Poprosiła dziadka Stefana, żeby się nami zajął.
Ale nie wytrzymał 5 minut i wyskoczył przez okno. I uciekł w las.
Krzycząc, że wolałby się bawić w łaskotki z niedźwiedziem, niż zostać z nami jeszcze minutę.
Jak ja go rozumiem. Mówiłam, że go nie rozumiem.
Co nie zmienia faktu, że potrafimy o siebie zadbać. Jesteśmy dorośli. My jesteśmy dorośli. Ty jesteś stary.
Mam pomysł. Daniel i wampir będą wami rządzić. Co? Nie potrzebujemy niańki. Ludziska, piszcie w komentarzach, który z chłopców powinien zostać niańką. Zostawcie lajka, jeśli też chcielibyście być opiekunami naszych uczniów i nie zapomnijcie o subie. Potrzebujecie ich, jak ja, środków uspokajających po sprawdzaniu waszych testów. Ale oni nie mogą nami rządzić. Pierwszy jest palantem, drugi nudziarzem.
Nie jestem nudziarzem.
Aha, a ciekawe skąd wiedziałeś, że chodzi o ciebie? Oni zachowują się gorzej niż dzieci.
Z kim przystajesz, takim się stajesz. Właśnie.
Jeśli nie chcecie, żeby chłopcy się wami opiekowali, to ja zostanę. I Bardzo dziękujemy za najlepsze niańki. Miłego dnia.
Idę się zdrzemnąć. Ej, mieliśmy się nimi opiekować. Jesteś bardzo odpowiedzialny. No tak, więc sam się nimi zajmiesz. No.
Abonent niedostępny lub jest poza zasięgiem sieci. Proszę zadzwonić później.
Ludziska, gdzie idziecie? Może w coś razem zagramy? W chowanego. My się chowamy, a ty nas szukasz.
Świetna gra, podoba mi się. Przepraszam. Jesteśmy głodni.
Nakarm nas. No dobra.
Nie chcę tego.
O, super. Chcę więcej.
Tego też nie chcę.
Uuu. Mamy coś jeszcze?
Nie.
Więcej. Aaaa! Gdzie ich zabierasz? Postanowiłem ci pomóc. Nie będziesz jedyną osobą, która dostanie nagrodę za dobrą niańkę. Jaką nagrodę? Pani Johnson zadzwoniła do mnie i powiedziała, że najlepszy opiekun dostanie nagrodę. Więc idź i odpocznij, zasłużyłeś. Dzień dobry, przesyłka kurierska ze szlabanem.
Może masz zły adres?
Może nie.
Na pewno mnie tu nie znajdzie. A!
Bawicie się w obserwatorki pracy domowej, czy co?
Nie wiemy, jak rozwiązać te przykłady. Pomóż!
A co ja, wyglądam jak kalkulator albo Julka?
Jak ktoś, kto olewał matematykę i nie potrafi rozwiązać najprostszego równania.
Ktoś tu musi przebadać oczy. I słuch też. Żebyś mogła lepiej zrozumieć tłumaczenia waszego różowo-włosowego trolla. Przecież to wszystko jest elementarne.
Więc jaka odpowiedź?
No przecież...
Nie brzmi to jak prawidłowa odpowiedź.
Nie wymądrzaj się, bo zaraz przestanę wam pomagać.
Nie wygląda, jakbyś miał zamiar.
Co jest? A to! Wszystkie chwyty dozwolone. Kto jest najlepszą niańką? Ty? Dobra odpowiedź. A teraz idźcie się bawić. Fu, nie wolno! Dlaczego? Wygląda jak czekolada. Wygląda jak problemy żołądkowe. <gasps> Nie! Stójcie! Zrobicie sobie krzywdę, a potem skrzywdzą mnie! Gdzie wy? Gdzie znowu uciekliście? Mam przechlapane! Wojna to wojna, wybrakowana Mary Poppins. Chcesz czegoś?
Ja nie, ale pani Johnson tak.
Halo?
Hi, hi, hello.
Co?
Hi, hello, tu pani Johnson.
Powiedzmy.
Przepraszam, chłopcy, trochę mi odbiło.
Czyli tak jak zawsze.
Zupełnie zapomniałam powiedzieć wam o kilku sprawach.
Jakich sprawach?
Nie martw się, to nic takiego.
Dobra, to nie takie straszne. Aby tylko nie puszczać wody. O! A! Czy nie uważasz, że nasze zadania są bzdurne? O!
Miałaś świetny pomysł. Udawać panią Johnson i oszukać te przerośnięte niańki.
Bez umiejętności Jurka ze zmienianiem głosu nie udałoby nam się tego osiągnąć. Prawie umarłam ze śmiechu, a mnie aż bolą policzki. Muszę przyznać, że to było naprawdę zabawne.
I co, wymyśliliście im nowe zadanie?
Więc bawimy się w pranki.
Troszeczkę.
Ale dostaniecie za to znacznie więcej.
Ale to był tylko żart.
Teraz my się pośmiejemy.
<gasps> A to co?
Proces wychowawczy. Spisaliśmy się?
Łajdacy i sadyści! Związaliście biedne dzieci!
One nie są biedne, a zwłaszcza Stella. To zwykłe potwory, proszę na nich spojrzeć.
Skrzywdzili nas.
Zastraszali.
Nie karmili.
I się znęcali. Nie mogliśmy wyjść. I jeszcze nas związali.
Oni kłamią!
Już widzę. Myliłam się, mając nadzieję. Zachowaliście się okropnie.
Ale...
Żadnych ale. Jak nie potraficie być dorośli, to będziecie dziećmi.
Że co?
Teraz oni będą was niańczyć. Dacie radę?
Oczywiście.
Oczywiście.
Nie gniewacie się, prawda?
Oczywiście, że nie. Nie mamy pretensji.
Ale jesteśmy mściwi.
Napiszcie w komentarzach, kto był lepszą niańką. Daniel czy wampir? Zostawcie 30 tysięcy lajków, jeśli chcecie bogatą i biedną nianię. I nie zapomnijcie o sobie, będzie super. Dziękuję bardzo, świetne niańki. Co tam dalej? Dziękuję, bo... Spadam? Prawie pękłam ze śmiechu. <laughs>
Troszeczkę. Nie karmili! <laughs>